Witam wszystkich z tej strony Loczek. Taki obieg, pierwszy obieg po nowych mapkach z najnowszego map packu. Dzisiaj mapka Drive In. I tutaj taka śmieszna sprawa, bo pierwszy koleś, który już się dołączyłem do tego meczu, miał siedemnaście. I tak ten mecz wygrałem. Co świadczy o tym, że grali tu sami debile. A ja taki mały szpan, można powiedzieć, że jednak trochę koszę, skoro koleś miał siedemnaście, było cztery minuty do końca, ja i tak ten mecz wygrałem. Używam Famasa, wynik tam był trzydzieści na... powinien być na dwa, nie wiem jak to ostatniego gościa, to zobaczycie jak, jak on mnie ubił, było trzydzieści na trzy niestety. Dla niektórych to jest aż trzydzieści na trzy, dla mnie to zwykły mecz, bo jak ostatnio ludzie, co ze mną zgrali, przekonali się, zrobiłem mecz pod rząd trzydzieści do zera, dwa mecze. I taki tutaj dalej szpan mój z mojej strony, mogę się nazwać Free for All Master. W innych trybach nie czuję się dobrze, bo poważnie w tych T D M-ach no nie, nie potrafię zrobić więcej niż trzydzieści trzydzieści pięć kili. Czasami mi się zdarza, że zrobię, ale są to wyjątki. Taki Private Pile, czy John Mira, czy Yoshi, oni robią po czterdzieści kili od razu. Śpieszę się tak mówiąc, bo jak widzicie, meczyk jest naprawdę krótki. A kilka takich spraw. A ja w Free for All czuję się jak ryba w wodzie. Yy, po prostu wiem, że liczę tylko na siebie, nikt, nikt nic mi z mojego teamu nie może nic przeszkodzić. Tylko liczą się moje umiejętności. Yy, co do mapki Drive In, jest to mapka, yy, jak widzicie w tym meczu obejmuje raczej spot yy, ten tylni. Raczej gram defensywnie w tym meczu i obejmuję cały spot tylni. Ci, co grali tam dalej w tej mapie, jest jeszcze taki plac yy, i taki odkryty plac i budynek, gdzie, właśnie gdzie się zrespiłem. Yy, na tym placu nie radzę biegać, bo z każdego okna jesteśmy widoczni. Więc yy, walka na tej mapie odbywa się w tym miejscu i tam po drugiej stronie. Na placu w sumie rzadko widzę ludzi. Bardzo dużo kamperów jest w tej, na tej mapie. Miałem, yy, jeszcze nie miałem styczności jak na, na Xboxie, ale z tego co słyszę i wi-, u kolegi widziałem teraz, że rzeczywiście na Xboxie jest więcej kamperów, więc posiadacze PlayStation trzy mamy jakieś szczęście, że nie mamy tych kamperów w meczu. Yy, czemu używam Famasa? Bo patrz, widzieliście, mecz był już koniec, myślę, a nic z tego nie wyjdzie. Znaczy, myślę, że aż kurde, nie będę rage quitował, zagram sobie. I okazało się, że były takie tu kompletne skończone głupki, że można było jakoś ugrać. I wyszedł naprawdę bardzo ładny wynik. Znaczy wyszedł normalny wynik. Ładnym wynikiem jest trzydzieści do zera lub trzydzieści do jednego na free for all. Bo na free for all możemy się, nie możemy się popisać wcale umiejętnością zabijania, tylko umiejętnością niepadania. Lub jak kto woli, kamperki. Nie no, nie nazwałbym tego kamperką, bo kamperką jest siedzenie w miejscu i nic nie robienie. Tutaj jak mnie ten gościu... W sumie mo-, mój problem, że go... Mój problem... Mój błąd, że go nie zabiłem. Yy, pozdrawiam, tutaj mówił Loczek.